Dzień dobry, Paulina Król, Agencja Smolar. Dzisiaj jest 12 stycznia, a przed nami losowanie nagrody głównej w loterii InPost Krótka Piłka. Na Państwa ekranach widoczne są już parametry losowania, które przed chwilą skonfigurowałam. Dzisiaj losujemy laureata nagrody głównej oraz laureata rezerwowego nagrody głównej. Przystępuję do losowania, a wszystkim Państwu życzę powodzenia. Mam przyjemność poinformować, że laureatem nagrody głównej zostaje numer o numerze ID 334 017. Pierwsze trzy cyfry numeru telefonu to 880, a ostatnie trzy cyfry to 033. Laureatem rezerwowym zostaje laureat o numerze ID 1 560 833. Pierwsze trzy cyfry numeru telefonu to 609, a ostatnie trzy cyfry to 780. Na tym kończymy losowanie. Wszystkim Państwu dziękuję i zapraszam do udziału w kolejnych loteriach.